Do Tarnobrzega zawitał Piastowski Gród. Wszyscy, którzy odwiedzili jego mieszkańców, mogli bliżej poznać realia życia za czasów Mieszka I. Historyczne wydarzenie plenerowe przygotowane zostało przez agencję Templum Temporis z okazji obchodów 1050-lecia Chrztu Polski. Średniowieczna osada rozlokowała się w parku u podnóża Zamku Dzikowskiego.
Chcemy pokazać właśnie te czasy najdawniejsze w Polsce, czyli założenie państwa czasu Mieszka I. Prowadzimy tutaj warsztaty historyczne, uczymy różnych dawnych rzemiosł z czasów wczesnego średniowiecza, a także pokazujemy chociażby dawne tańce, pokazujemy dawną zbrojownię, namiot woja. Różne aspekty dawnego życia pokazujemy oraz uczymy różnych umiejętności.
Młodzież, która odwiedziła Piastowski Gród, miała okazję poznać m.in. tajniki tkactwa, kowalstwa czy garncarstwa. Uczniowie mogli dowiedzieć się, jak lepiono naczynia w średniowieczu, jak również popracować w glinie.
Uczymy tutaj najprostszej metody, takiej najstarszej metody lepienia naczyń, po prostu z wałeczków. Nie mamy tutaj koła garncarskiego, bo my chcemy właśnie przybliżyć to najstarszy sposób, jak naczynia robiono. Robiono sam spód naczynia, robiono wałeczki i tak kładzono jeden na drugim, jeden na drugim, potem to naczynie wygładzano. Mamy tutaj też różne narzędzia do zdobienia, co też jest fajne dla małych dzieci, bo to jednak uczy kreatywności. Zdobimy potem razem te naczynia, opowiadamy, w jaki sposób można też ulepić różnego rodzaju ozdoby, różne figurki, zabawki.
Mieszkańcy Piastowego Grodu pozwolili gościom spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku, a także przymierzyć średniowieczne stroje. We wczesnośredniowiecznej zbrojowni mogli dowiedzieć się, jak walczono, za pomocą jakich rodzajów broni i jakie opancerzenie stosowano w celu ochrony.
Główną bronią, którą stosowano wtedy, była to broń drzewcowa, czyli włócznie i oszczepy, które przydawały się zarówno w trakcie walki, jak i później w trakcie pokoju do na przykład polowań, ponieważ to jest broń, którą najłatwiej jest upolować zwierzę poza łukiem. Jeśli chodzi o opancerzenie, no to tutaj była bardzo duża różnorodność w zależności od tego, jak zamożny był właśnie wojownik. Podstawowy pancerz tych najbiedniejszych zwykle wykonany był ze skóry. Były to tak zwane skórznie, czyli skórzane, można powiedzieć, że tuniki, ponieważ wygarbowana gruba skóra też jest w stanie ochronić nas przed obrażeniami. Bogatszych wojów stać było na kolczugi, właśnie, czyli takie koszule z tysięcy kółek metalowych, bądź właśnie zbroje lamelkowe wytworzone z takich metalowych płytek złączonych ze sobą.
Dla młodzieży była to żywa lekcja historii.
Dowiedziałam się, jak pradawni ludzie tańczyli, jak tkali.
Różne zabawy, co jak lepili, jak walczyli, jak strzelali, różne takie, jak się ubierali, ubiór.
Jak się ubierali. Jest inaczej, no i tak możemy się dowiedzieć, co było kiedyś, no i jak jest teraz, porównać.
To mi się podoba, bo nie jest takie typowa impreza, tylko właśnie mogłam się dowiedzieć też informacje i połączone to jest z zabawą.
Taka lekcja na pewno na długo zapadnie w ich pamięci.